siódma trzydzieści dojechaliśmy do Krościenka nad Dunajcem. Zaparkowaliśmy auto i kierujemy się w stronę ronda. I tam będziemy szukać wejścia na szlak. Od Krościenka, spod kościoła, tutaj szliśmy jakieś dwadzieścia dwie minuty do wejścia, gdzie możesz auto zostawić. Szliśmy ulicą Świętej Kingi. Na Sokolicę mamy jakąś godzinę. Z prostej drogi wchodzimy czterdzieści pięć minut na Sokolicę pod taką stromiznę. W końcu coś fajnego. Schody i poręcze. Rzadko spotykane. Tym bardziej, że nie widać, żeby tu było jakoś niebezpiecznie. Chyba że po deszczach. Niebieskim szlakiem na Sokolicę. dziesięć minut na szczyt. Po lewej, po prawej jest bardzo stromo.
No i ta znana sosna, przetrącona ileś lat temu przez helikopter. To bardzo blisko musiał ten śmigłowiec tutaj być. Zeszliśmy z Sokolicy, ale nie idziemy na Trzy Korony. Już ten wyjazd mamy w nogach, a Trzy Korony nie uciekną. Za rok czy za dwa lata się przyjedzie i się zdobędzie Trzy Korony. I znowu pod górkę. Jejku. Pięknie tu. Z Sokolicy cały czas się wspinamy i idziemy na i idziemy na górę Czertezik. No. Wędrówka pieninami nas zaskakuje. Stromo urwiska co chwilę. Na Czerteziku zdecydowaliśmy, że nie idziemy zielonym szlakiem, tylko idziemy niebieskim.
Mamy nadzieję, że to jest ta perć. To tylko jest pięć minut drogi, osiem metrów wzniesienia. Niebieski szlak, zielony szlak, z tym niebieskim tam dalej się łączą. Tyle, że zielony idzie trochę dołem i chyba łatwiejszym, a niebieski idzie tą percią. Wybraliśmy oczywiście szlak, który nam się wydaje, że jest trudniejszy. Trzeba Adriana przygotowywać na rysę. To mi się podoba. Ciekawe podejście. Tylko te poręcze tutaj robią swoje. Bardzo pomagają. Rzekłbym, że za bardzo. W tajemnicy wam powiem, że te poręcze jednak tutaj się przydają. <laughs> Skały są ślizgie. Nie no, ładnie, ładnie. Warto było wybrać ten szlak. Oj, bardzo warto było.
Uhu. Ale fajnie. Jest przerwa między skałkami. Nie no, znowu piękny widok. Ach, warto to było iść. Obowiązkowo każdy tam musi spojrzeć. Tym szlakiem bardziej warto iść niż wchodzić na Łysicę. Niż, o Jezu, jaką Łysicę. Niż na Sokolicę. Dobry, ale fajny szlak. Super. Zeszliśmy stąd, z tej perci, z tego szlaku eksponowanego. Piękne, jesteśmy pod niesamowitym wrażeniem. Uważamy, że to chyba był najlepszy kawałek szlaku w tym tygodniu, który przeszliśmy. I będziemy schodzić do miejscowości Krościenko nad Dunajcem. Od jakiegoś czasu cały czas pokazuje Krościenka jedna godzina. A ta jest znowu pokazuje jedna godzina. Wiata, można by było się schować przed deszczem.
No to dochodzimy do Krościenka nad Dunajcem. Dzisiejsza góra bardzo nas zaskoczyła. Fajne widoki. Fajny widok na Dunajec. No i później chyba najlepsza to ta, ta perć. Ale to było fajne. Namiastka orlej perci. <laughs> No nie, no żartuję. W najmniejszym stopniu. To nie jest namiastka, ale, ale takie fajne było to przejście. Dobrze, że trafiliśmy przed tymi tłumami. Współczuję teraz tym, co idą do góry. Pogoda może jest fajna, słońca nie ma, ale te kolejki, które tam będą, a przedwczoraj opowiadali turyści, rozmawialiśmy z nimi, że stali trzy godziny w kolejce, żeby wejść na Sokolicę. Dobra, trzeba szukać auta.